Film powstał dzięki wsparciu naszych patronów. Dołącz do nas na patronite.pl. Nie cierpię poniedziałków.
Ja również. A zwłaszcza od kiedy pracuję na etat. Absolutnie gardzę i nienawidzę.
Mimo tego, że jest popołudnie, to wypiliśmy już po czwartej kawie.
Tak. Albo nawet siódmej. To co? Zaczynamy.
Ja coś wam pokażę.
Ja bym się trochę bał.
Takie rzeczy. Ciekawe, czy to sprzedają gdzieś poza Śląskiem. Chrupki kukurydziane o smaku rolady.
Nie, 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 nie. Jeszcze raz.
Chrupcioki w stylu śląskim. Chrupki kukurydziane o smaku rolady, modrej kapusty i klusek.
Edycja limitowana.
Przaja tymu.
No to dawaj. Jadymy.
Przaja tymu, czyli kocham to.
I co?
No oceń.
Ty, pachną nawet trochę jak...
<laughs> Dobre, nie? No, jest to jednak gryz kukurydziany.
No jest, ale to wiesz co? Daj je tutaj bliżej.
Moja pierwsza informacja jest związana dokładnie z tym kształtem. Ponieważ taki kształt mają współczesne reaktory, a tak naprawdę jeden jest budowany sensowny we Francji.
Zobaczmy.
No właśnie.
Faktycznie, powiem ci, ewidentnie jest to taki cyfrowy przekrój tego oto chrupcioka. Ostatni!
Nie ma.
Co za człowiek, no.
O co chodzi? Chodzi o to, aby w takim reaktorze fuzji jądrowej stworzyć warunki, które istnieją we wnętrzu gwiazdy.
Czekaj, Zygmunt się zaktywizował.
I teraz już bez jaj.
Mhm.
Stworzenie fuzji jądrowej, czyli odwzorowanie na Ziemi tego, co dzieje się we wnętrzu gwiazd, spowoduje, że będziemy mieli praktycznie niewyczerpane źródło energii. Klasyczne reaktory jądrowe chodzą na, mówiąc nieładnie, takie pierwiastki jak uran, pluton, których nie ma aż tak dużo na Ziemi.
To prawda.
Natomiast taki reaktor może chodzić na wodę. Wystarczy mieć hel albo wodór. Nie przesadzam.
I chrupki.
Natomiast trzeba uzyskać na przykład 100 milionów stopni Celsjusza pod bardzo dużym ciśnieniem i tworzy się takie próbne reaktory. <laughs> Najważniejsze jest to, aby uzyskać duże ciśnienie, dużą temperaturę. To jest oczywiście bardzo skomplikowany proces. Udaje się powoli takie reaktory powołać do życia, ale
Co to dla nas oznacza, drogi Jarosławie? Zapytał Robert, myśląc o chrupciokach.
kilku młodych ludzi, którzy nie wierzą temu, że czegoś się nie da, postanowili zrobić taki sam reaktor, czy działający na tej samej zasadzie, ale w nieco prostszy sposób. Chodzi o panowanie nad plazmą. Firma nazywa się First Light Fusion.
I stworzyli, no właśnie,
Czyli fuzja pierwszego światła.
ale ja ich lubię, bo chyba wiem, w co grali. Stworzyli BFG, Big Friendly Gun, czyli wielką przyjazną broń.
O proszę.
Jak to działa?
Z czego to? Z Dooma.
Z Dooma.
A w tym tygodniu jeszcze o Doomie se pogadamy.
Koszt stworzenia tego działa to $1 000 000. No to nic, właściwie pryszcz w porównaniu z tym, ile się wydaje na klasyczne reaktory jądrowe.
Ale Jarku, nie okłamuj państwa, bo tu masz napisane, że 1,1 miliona funtów.
Patrzyłeś ostatnio na kurs funta? Właściwie to nie ma znaczenia. Jest trochę droższy.
No.
Jak działa taki system? Otóż tłok spręża wodór w lufie, aby w odpowiednim momencie wykorzystać proch i wystrzelić pocisk z prędkością 7 km na sekundę do komory próżniowej.
Ale on was strasznie okłamuje. Tu jest 6,9 km na sekundę.
To duża różnica.
Ogromna.
I w tej komorze próżniowej pocisk uderza w paliwo potrzebne do fuzji jądrowej i na ułamek sekundy udaje się wytworzyć warunki takie jak we wnętrzu gwiazdy.
Skandal. Wymagane do połączenia się jąder.
Jest poniedziałek, Zembrzycki. Nie mów mi o łączeniu się jąder.
Co, masz na to ochotę dopiero we wtorek?
Co u ciebie? Już widzę, co u ciebie.
Heroesi trójka. Jak gra planszowa.
Ale to akurat szanuję.
Mózg po prostu...
Zobaczcie, ile możliwości malowania figurek.
No, ale nie, w ogóle stary, w ogóle...
Tam są takie stwory z dziobami, nie?
Co ty masz z tymi dziobami? <laughs> Mają też stópki, zobacz, no tu jest, stópki są. <laughs> Ale wiesz co, podoba mi się ten pomysł.
Heroesi w wersji planszówkowej, mówiąc krótko, Kickstarter.
Tak, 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 dokładnie. I tu ważna informacja. Słuchajcie, to nie radio, tu możemy mówić co chcemy. Zbiórka potrwa od 15 do 24 listopada. To ważne, nie wystraszcie się, jak wejdziecie na stronę tej zbiórki, bo ona jeszcze jest nieaktywna, dlatego pokazuje 0 złotych, czy tam 0 euro uzbierane.
Kiedy rusza?
Rusza, moi drodzy i mój drogi Jarku, powtarzam, 14. 14 to jest dzisiaj.
Bardzo dobrze, pewnie po południu.
Idealnie. Tak, więc polecam sobie.
Kiedy oglądacie ten odcinek, mogła już ruszyć.
Mogła już ruszyć. Cena, najciekawszy zestaw kosztuje 75 euro, czyli na nasze około 350 zł i w jego skład wchodzi gra planszowa oraz nieujawniony dodatek ekskluzywny dla wspierających. Nie będzie on w przyszłości dostępny w sprzedaży.
I figurki, widzę, trzeba malować samemu.
Tak, co dla mnie jest wielkim plusem, natomiast wydana jest, no przyznaj sam,
Jezu, żeby nie miała tylko porąbanych zasad. Żeby nie miała porąbanych zasad.
ale na pewno będzie miała proste zasady. Można grać samemu, można grać maksymalnie w 4 osoby. No powiem ci, że jak tak patrzę na to, to dobrze, to wiesz co, chodź to pokażemy państwu.
No to pokażmy.
Co ty na to? Możemy?
Pokażmy. Ciekawe, czy nas YouTube za to zbanuje, czy algorytmy są tak mądre, że...
Nie, nie, co ty?
Okej, słuchajcie.
Teraz Robert jeszcze tylko musi przeklikać 15 rzeczy.
W magii montażu zrobię tak, że pojawi się to od razu.
Tylko ci, jak się nazywają ci, którzy kręcą 50 razy, aż im się uda? Nie Beastie Boys, tylko...
Dude Perfect.
O, wiedziałem, że jest Boys w nazwie.
No, dobrze to wygląda.
No na razie są kartki, nie przesadzaj, ekscytujesz się ponad miarę. Dobrze to wygląda. No na razie są karty z grafiką, błagam cię, Zembrzycki.
No bo żeś się obrócił.
O, to dobrze już wygląda.
Bo żeś się obrócił, jak były już tylko kartki z tymi. No dobrze to wygląda, no. No nie mów, żebyś nie grał.
No pewnie, żebym grał.
Ale będziemy...
Jakie kości ładne.
Jakie ładne kości, dopiero kości pokazali.
Dobra.
Co za Juszkiewicz z ciebie. Nie ma, że dobra, poczekaj.
Także wiecie na co wydać kasę na Kickstarterze. Oczywiście nie sponsorują nas.
Ale to jest, słuchajcie, to jest dobry pomysł na przykład, ponieważ zbliża się sezon świąteczny, więc być może to jest fajny pomysł na przykład na prezent. I w ogóle dajcie nam znać w komentarzach, bo w zeszłym roku zrobiliśmy poradnik prezentowy świąteczny.
Jeżeli chcecie w tym roku, to krzyczcie.
Tak. Mamy chyba trochę więcej pomysłów, nie?
Tak.
Świetnym pomysłem są karty graficzne. <laughs>
Mhm. Z tym, że wtedy
Jemy chleb z tłustym.
jemy chleb z...
<laughs>
<laughs>
Jarku, jaką przygotowałeś dla nas ciekawochę historyczną dzisiaj?
Wrzucaj. To nie jest nic bardzo kontrowersyjnego, ale mi się podoba.
Przypomina skrzyżowanie nocnika z radiem lampowym.
To jest radio przenośne z roku 1949, a konkretnie okładka miesięcznika Radio Electronics.
Mhm. Mhm.
Rok 1949, a zatem wydaje mi się jeszcze przed wynalezieniem tranzystora, o czym świadczy kapelusik tej pani z lampami.
Z lampami. Z lampami.
I teraz możesz się śmiać, Robert, ale moim zdaniem to całkiem fajnie wygląda.
Wiesz co, ta pani się przeuroczo uśmiecha i ogólnie całość sprawia estetycznie fajne wrażenie.
To nie jest passé. Tak. Te lampy po prostu robią tutaj robotę i dlatego wam to pokazuję.
Widzę, jak dzisiaj instagramerki po prostu masowo kupują te kapelusze i chodzą w nich na plażę.
Tak.
Mhm.
Ale mówię poważnie, jeżeli ktoś z was myśli o tym i ma pieniądze, żeby otworzyć biznes i stworzyć nowy trend, to moim zdaniem jest tutaj 100% potencjału.
Ja widzę również 100% potencjału.
To nie wiem, co to jest ta kulka u góry, tam wyżej.
To jest, proszę ciebie, wieczko z konserwy z tuńczykiem w sosie własnym.
Nie, Wiesz, to były dziwne czasy, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, więc to może być już opona mózgowa tej pani, która się przegrzała.
Nie, ale powiem ci, że te słuchawki bardzo fajnie wyglądają. I jak już tak pokazujemy rzeczy z YouTube'a, to ja bardzo chętnie...
To nie jest z YouTube'a.
No dobrze, ale pokazywaliśmy wcześniej coś z YouTube'a, prawda?
Nosiłbym w każdym razie.
Nosiłbyś, mówisz.
Tak.
To ja bardzo chętnie pokażę Państwu słuchawki, które właśnie z pierwszej albo drugiej wojny światowej, nie pamiętam teraz. <laughs> I patrz, ze stanu absolutnie agonalnego, tu zaraz pokażę finalny, gotowy produkt. Jak facet te słuchawki zrobił.
Poka, poka. <laughs> Okej.
No, niech tylko zniknie to. W całości odrestaurował, odmalował i sprawdził jeszcze.
Pamiętasz, jak się nazywają te wtyki?
To są... Nie, to nie są cincze, nie?
Nie?
Nie, to się inaczej nazywa, nie pamiętam.
Złącza bananowe.
A, złącza bananowe. To ty jako przedstawiciel bananowej młodzieży,
<laughs> Tak, w 55 roku nosiłem kolorowe krawaty.
Jarek, nie chrzań, byłeś jednym z beta testerów tych słuchawek z drugiej wojny światowej.
Zanim dostaniemy czkawki, poleciliśmy wam te piękne słuchawki.
To czekaj, ja skorzystam w tej chwili przerwy. Zygmunt, idź na miejsce. Proszę cię, idź się połóż do siebie, już. Już szybciutko. Na miejsce. No już.
Idź do siebie.
Knurwiu, na miejsce.
Idź do siebie.
Gizmo. <laughs> Patrz, jak się cieszy, kurwa. No bo żarcie tu wyczuł, nie?
No to masz jednego.
O, ostatni.
Masz.